No.
Move or die!
No. O, Mister Morawiecki.
Dobra, 20 killi zrobiłem. Spal go, kurwę.
<laughs> Czekaj, mam. Molestuję go.
I przyszedł Kaczyński z ratunkiem, kurwa.
Uratujcie, proszę. Ja nie wiem,
Co, kupiłeś karambita i nie masz kasy na broń?
Proszę was. Jestem bezdomny.
Całą grę jebanie tego karambita, jaki to jest piękny.
Masz, kurwa, biedaku.
Jakby mój syn miał taką kosę, też bym go z domu wygnał. Wolałbym córkę w krzakach niż syna z karambitem.
OnlyFans Daughter albo kurwa Karambit Son.
<laughs> Wolałbyś być sam w lesie z niedźwiedziem, czy ze mną z karambitem?
Wolałbyś mieć syna z karambitem, czy córkę dziwkę?
Obvious.
Córkę dziwkę.
<laughs> Ale się dogadaliśmy z chłopem.
You just point, click and
I don't know.
Zrób brata ta ta ta.
I just keep dying with it. Yes, that works.
No nie!
Nie ma już więcej ratatata. Ten jebany Vegas już cały czas crashuje. Nawet preview nie działa. Jestem na skraju załamania nerwowego. Pomocy. O!
Yes, the gap working.
O! O!
Ty, bez kitu miał 1 HP, kurwa. Skąd on wiedział? A nie, to nie ten.
To ty powiedziałeś, że ma 1 HP, kurwa.
ten jednak. Nie, to on powiedział.
Nie wiem. Ja wiem, że zadałem jeden w jednym w tej rundzie z Nejda.
To ja pomyliłem ludzi, jednak to ten, co był na top midzie.
Mogłeś powtórzyć, bo nie słyszałem.
Nie trzeba.
Chyba ich sprowokowałem.
O!
Purple?
Yes. Are you?
Nice.
Are you jerking off to her body?
No.
You freaky little boy.
Umiesz ci nie wystaje, jak tak stoisz?
Wystaje.
Ja pierdolę.
Ej, podchodzi jeden.
Kurwa, gówno zjadłem z uśmiechem na twarzy, ja pierdolę.
Ja też tam idę na fragi jakieś.
Gówno zjadłem z uśmiechem na twarzy.
<laughs> Nie mogę. Kiedy to było perfekcyjne info w tej sytuacji.
Kurwa, w drugą stronę chciałem skakać.
<laughs> Nie wytrzymam zaraz.
<laughs> Dobra, teraz tak. Zamiast timeouta dajemy kika na kogoś.
<laughs> Dobra.
2, 1, vote. Timeout first.
No way.
I got it.
And I go meet.
I'll go fucking hang myself.
Good job.
Thank you. Jest jeszcze jedna rampa?
Patrz mi mida. O kurwa, nie patrz mi mida. Jeden heaven. Weź potem AWP.
O, ogromną pizdę.
Kurwa, KAZIU!
No nie zrzucaj we mnie tymi Polakami po prostu. No kurwa, nie nauczyłeś się po Inferno?
Ale ty Kurwa, Stachu!
<laughs>
To jest kurwa tak runda z cipy, patrzcie to. Chciałem sobie rzucić tego.
Kurwa, KAZIU!
Pa. Chciałem rzucić Polaka. Obok Kazia, kurwa. I on akurat zrobił sidestepa, kurwa.
Kurwa, Kaziu!
To już mamy Palak.
No nie zrzucaj we mnie tymi Polakami.
I to mówię tak, dorzucę tam nejda.
Kurwa, nie nauczyłeś się po Inferno?
I Stachu losowo tam idzie, kurwa, nie?
Bana dostałem!
Kurwa, ja od trzech rund strzału nie oddałem.
Postrzel. W czym problem?
No nie widzę przeciwników.
No i co? Możesz nacisnąć sobie lewy przycisk myszy.
No. Mówisz, jakbyś swoich nie widział.
Ja widzę jednego.
<laughs>
<laughs> Bread Eater Snake. On ma na awatarze, kurwa, chleb jedzący węża.
<laughs> Czyżby chleb jedząc węża?
A nie? Ja nie widzę, bo ja nie kliknąłem na awatar, żeby go powiększyć.
To nie tak już. Mi się wydaje, że wąż się wgryza w chleb. Stąd nazwa Bread Eater Snake.
Ja tam nie widzę głowy tego węża, pokaż mi jego profil. Zlewa się, kolory się zlewają. A, bez kitu, tam jest oko.
Podoba mi się, żeby wczytać Bread Eater Snake i doszedć do wniosku, że to chleb je węża.
<laughs> A może to chleb wgryzł się w głowę węża?
No to byłby Bread Eating Snake.
Stary chłopiec z Somalii, tam się różne rzeczy mogą dziać.
Prawda.
<laughs> This person is very bad at the games, but he play. He suck the coś tam and he is very small and toxic. He lives in gang, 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 gang. Adres cały podał ktoś. <laughs> Go with him, I don't care.